Samotny jeździec znów wyrusza w drogę. To z jego serca płynie ta pieśń. Samotny jeździec znów wyrusza w drogę. Wierny i dumny swojej idei. Samotny jeździec znów wyrusza w drogę. To z jego serca płynie ta pieśń. Samotny jeździec znów wyrusza w drogę. Wierny i dumny swojej idei. Samotny jeździec znów wyrusza w drogę. To z jego serca płynie ta pieśń. Samotny jeździec znów wyrusza w drogę. Wierny i dumny swojej idei.
Słoneczko, trasa po horyzont, piękna pogoda. Dojeżdżamy do Nysy, jeszcze tam około pięćdziesiąt kilometrów do Złotego Potoku na Dolny Śląsk. Jestem pełen ekscytacji. Trzy miesiące bez biwaku. Od grudzień, styczeń, luty żadnego biwakowania w terenie. Także z radością ruszam. Dojeżdżamy do miejscowości Złoty Stok. Trochę śnieżek, trochę taka para. Piękny widok na miejscowość. Zostało nam kilka kilometrów do miejsca biwakowania.
Dzisiaj biwakujemy w takim miejscu przy lesie. Tam jest taka tablica. Śnieżniański Park Krajobrazowy. I to jest nasza miejscówka. Śmietniki są, widzicie, zapełnione. Lasy państwowe. Jest miejsce na ognisko. Także tak to wygląda. Tu jest miejsce do pracy na jutro. Można pracować, ale to, słuchajcie, mnie to zastanawia. To jest kominek. Może byśmy dzisiaj sobie napalili w kominku. Takie miejsce, no zobaczcie, no Dolny Śląsk. Zobaczcie, jaka tu jest pogoda. Jakie tu jest niebo inne, takie hiszpańskie mają. Obiad z pracy. Chwila przerwy. Drewna już mamy na cały nocleg. Zobaczcie jeszcze, ile dni tu będę. Ach, piękna pogoda. Chce się żyć. W miarę ciepło. Dobra, co my tu mamy? Co dobrego przygotowali dla Kruzik cztery by cztery Tripology. Się nazywa Placek po cygańsku w wersji opolskiej. Także smacznego. Posłuchajmy wspólnie, jak ciągnie komin, ten, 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 słychać ten cuk i to ciepło fajne, teraz oddaję. A jakie to jest przyjemne uczucie.
Pobudka. Zobaczmy, jak sytuacja dzisiaj. I tak, mamy tu dziewiętnaście stopni wewnątrz, dwadzieścia, dziewiętnaście, jeden jeden megaherc, czyli raz na sekundę wtłaczamy. Tu mam dwanaście siedem napięcie na akumulatorach. Teraz zobaczmy tak. Na lodóweczce mamy trzynaście voltów, siedem stopni, a na dworze mamy minus pięć. Minus pięć na dworze i jest mgła. Czyli takie mamy warunki wyjściowe dzisiaj. No to siedzimy w aucie. Jest godzina siódma trzydzieści. Sobie tam o ósmej wstaniemy. Na spokojnie kawusie się zrobi i będziemy działać.
People to have money. If you send money, it's not useful.
Mobile office.
So maybe it's also useful.
Praca zdalna. Praca w terenie. Tak to wygląda na co dzień.
Okay, great. Um, so I think we'll go through.
Kopalnia Wiecher Trost. Bogate pocieszenie. Poniżej znajdują się fundamenty kopalni złota. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku tu wydobywano. Także poszukamy, może jest jeszcze jakieś wejście. Jesteśmy w tym miejscu. Poniżej. Nazywa się to Hałda Storczykowa. Pochodzimy, to jeszcze popatrzymy, czy tu jakieś wejście się ostało, czy nie, ale wygląda na to, że tu jakiś słup chyba energetyczny. Zobaczmy, czy tu tak wygląda, jakby to było wejście do sztolni. Wszystko zasypane. Tu jakieś betonowe są, tu coś, jakieś konstrukcje. Pozostałości po kopalni. Fundamenty. A wejścia do podziemi nie ma. Widzimy hałdy kopalniane, ukształtowane ludzką łopatą.
Doszliśmy do sztolni. Patrzcie tutaj. Sople lodu. Będziemy wchodzić. Zabezpieczenie zdjąć. I wchodzimy. Weszliśmy. Sztolnia jest dosyć niska. Idziemy. Zobaczymy, czy wody. Woda gdzieś tu się nie zbiera. No, jest bardzo nisko. Ale potem już się robi. A fajniej. O Jezu, człowiek z wiekiem. Ok.